Cześć wszystkim, w tym zadaniu mamy obliczyć pH naszego roztworu po zmieszaniu tutaj substancji, które podano w zadaniu. To zadanie oczywiście może być przeczekiem, nie musi, także pamiętajcie o tym, nie bierzcie tego na poważnie, może, nie musi, skąd wiemy, zobaczymy w maju. No i tak, pierwszą rzeczą, którą zrobimy po policzeniu tych liczb moli, jedynką oznaczyłem sobie NH4Cl, a dwójką NaOH.
Siedzę w nocy, piszę teksty, sam już nie wiem, który lepszy jest. Rzucam czary, mam różne zamiary, zwykle przewodzi nimi dobry gest. Łapę connect połączenia, znasz to uczucie, wiesz, jak jest. Skala rośnie bez mącenia, po prostu to robię, naciskam play. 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 Łatam dziury w błąd Matrixa, włączam proces pełen test. Obliczenia dokonuję, projektuję swój świadomy sen. Kroku nadal dotrzymuję, wtedy to motywuje mnie. Tak to sobie obrazuję, zanim mózg przejdzie w fazę REM. Gdy to sobie wyobrażę, przekonanie wciąż prowadzi mnie. Chłonę życie i przyjmuję, tak jakie właśnie teraz jest. Jak teraz jest. Jak teraz jest. Jak teraz.
No to będzie napisanie równania reakcji pomiędzy NH4Cl a NaOH.
Do minimum stres, gdy potrzeba rozładuję. Wtedy trening cisnę, zakładam dres. Wykonuję krok po kroku, a do przodu mnie prowadzi cel. W sercu światło, pełen spokój. Mogę teraz dalej płynąć w rejs. Tak płynąć w rejs. Tak płynąć w rejs. Naciśnij play. Wejdź na...
No i zrobimy sobie tabelkę, gdzie wpiszemy sobie te liczby moli.
Po to, aby przestać biec, czasem potrzebny jest pełen wdech. Drugi wdech, długi wdech, słyszę w tle cichy serca
Jak widać, tutaj mamy dokładnie stechiometryczny stosunek, 1 do 1 mamy w reakcji współczynniki NH4Cl i NaOH, zresztą amoniaku i NaCl też, więc wszystko mamy 1 do 1, także przereaguje dokładnie równo 0,04 jednego i drugiego. No i analogicznie powstanie tyle samo produktów, 0,04 zgodnie ze współczynnikami amoniaku i NaCl również. Natomiast NaCl nie wpływa nam tutaj na pH. No i oczywiście to, co pozostanie po tej reakcji, no bo dodajemy P plus delta równa się R, no i NH4Cl jest 0, amoniaku mamy 0,04, NaOH jest 0, czyli już nie ma substratów, no i NaCl, który nie wpływa nam na pH, mamy 0,04.
No i kolejnym krokiem, który zrobimy, no to będzie oczywiście napisanie równania reakcji dysocjacji NaOH, równania reakcji dysocjacji naszego amoniaku. No i możemy albo wykreślić sobie stąd wodę, albo po prostu to zignorować i uznać, że współczynniki tak samo są 1 do 1. No i wpis może. No i policzymy najpierw może nasze stężenie naszego amoniaku, czyli jest to nasze 0,04 przez sumę tych dwóch objętości, które podano w poleceniu. No wiadomo, wlewamy wszystko do jednego, w cudzysłowie, gara, hehe. Ja sobie to stężenie wyrzucę tutaj na górę, to zostawię tylko wynik. No i zgodnie ze współczynnikami ubywa nam x, bo nie wiemy ile naszego amoniaku. No i tyle samo zgodnie ze współczynnikami, czyli x i x powstaje nam NH4 plusa i OH minusa. No i tam dodajemy je do siebie. Zapisujemy wyrażenie równowagowe. No i co? No i musimy odczytać sobie stałą dysocjacji naszego amoniaku, dysocjacji zasadowej, gdyż B, jeżeli jest A, to jest kwasowa stała dysocjacja, jeżeli jest B, no to zasadowa. No i podstawimy liczby, czyli wszystko to, co mieliśmy w stanie równowagowym.
No i w pierwszym kroku oczywiście tradycyjnie pomnożymy sobie przez mianownik. Następnie wykonamy działania i wszystko na lewą stronę. Policzymy deltę, zaznaczymy literki, czyli to, co będziemy wstawiali do naszego wyrażenia kwadratowego.
Tomasz w zimę nie nosił grubego swetra. Dzisiaj egzaminy z chemii, stechiometria. Trochę był spóźniony, ale to szkoła średnia. Okazało się, że Tomasz był pewniak. Wziął wcześniej korki od do tablicy chemia. Wszystkie zadania rozwiązał bez ciśnienia. Teraz odpocznie sobie spokojnie na feriach. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa. Dobrze zrobi Tomaszowi ta przerwa.
No i policzymy, ile to jest. Nie będę się tu rozczulał nad matematyką, po prostu wklepcie to w kalkulator, macie naukowy teraz. No i co, nie zrobiłem jeszcze pierwiastka z delty, także jeszcze pierwiastek z delty obliczamy.
Zaciskam pięść, czuję mocną z ulicą więź, treść to prosta, ostry versus riposta, chłosta na kark to jest Jestem czarodziejem, zawsze nim byłem. Od momentu, kiedy tutaj mordo się pojawiłem. I tak płynąłem sobie prosto na fali i patrzyłem na ludzi tak z oddali, ej. Macham do nich, widzę ich mordki uśmiechnięte, bo właśnie mam taką tutaj puentę, która leci i wiem, że
No a następnie x1 i x2.
wszystko jest nagięte, znowu tutaj jest to moim eksperymentem. Lecę sobie tutaj, szlifuję jak diamentem i wiem, że mam łapę tą puentę i tak lecę i lecę i lecę do przodu. Unoszę się do góry, ponad same chmury. Znam te procedury, wiem, kto jest który i lubię tych ludzi i lubię ten świat i dziękuję za to, że jesteś tutaj, brat i siostro. Lubię na was patrzeć nocą, tak właśnie lecimy sobie, strzelamy jakby z procy i tak jak samoloty patrzymy i podpalamy knoty i wiemy o tym i nie potrzebujemy więcej floty, bo mamy co włożyć do lodówki i co do gabloty i wszystko jest proste, wiesz o tym, wiesz o tym. I tak palimy ciągle banknoty i wpadają następne, wydajemy na głupoty. Choć i tak lubimy latać ponad chmury jak samoloty, jak samoloty. Wybuchamy choć czasem jak trotyl, lądy są podpalone, ty wiesz o tym. Lecz i tak lepiej trzymać odstęp, bo żeby zachować dostęp, trzeba robić postęp. Trzeba robić postęp cały czas, tu wiesz, że to myśli w głowie czasem las. Aj, czasem las się pojawia, lecz wiesz, i to magik kto sprawia, że znika, że się pojawia i znika, to właśnie bywa taka rola magika i tak, i tak.
No i jak widzicie, tutaj x1 jest dodatni.
Szlifujesz ten diament i wiesz, że na koniec będziesz pisał testament, to i tak miej talent, miej do siebie wiarę i tak leć tutaj przed siebie dalej i krocz X.
No więc policzymy sobie pOH, bo X to było nasze stężenie jonów OH- w tym roztworze. Także ujemny logarytm z naszego x1, po prostu policzymy, ile to jest. No i to mamy.
Stawiaj piękne kroki Bo horyzont przed tobą jest tu szeroki, to jest doświadczenie, to jest ziomku sumienie. Tak, opada całe ciśnienie, ja tu wpadam i składam i znowu szlifuję. Tak właśnie na bicie dobrze się czuję, pojmuję. Wszystko jest pojęte, to właśnie przekazuję tobie taką tu puentę, ej. To jest mój
2,92.
freestyle znakomity, tutaj lipa wpada i składa na bity znowu. Mówią, że nie ma lipy, kiedy wpadam, to lipa jest mocna. Ej, wiara pewna i mocna. Dzisiaj nocna, dzisiaj nocna, yo, postać.
Następnie, żeby policzyć pH, no to oczywiście od 14 odejmiemy nasz wynik, czyli nasze 2,92. No i tak uzyskamy wynik
Dzisiaj właśnie tutaj bit się urodzi, tutaj hit.
11,08 powiedzmy.
Ziomek, jestem niepowstrzymany.
Także dzięki za uwagę, mam nadzieję, że pomogłem i że dostaniecie to na maturze. Dajcie suba, łapę w górę, polećcie mnie znajomym. Cześć!
Podobno sąsiadka uszyła sobie złote gacie. Jakiś gnojek wystrzelił znowu w górę racę. Co sobotę każdy użera się z kacem, a na przerwą wykupione bronxy i whiskacze.